<sighs> Czy uważasz siebie za youtubera dla dzieci? Nie, myślę, że średnia wieku ludzi, którzy oglądają ten kanał regularnie, a nie tylko raz na rok, jak będzie jakieś miraculum, jest dosyć wysoka. A nawet bym powiedział, że nawet jeżeli weźmiemy samych ludzi, którzy obejrzą tylko jeśli jest miraculum, wciąż średnia jest całkiem wysoka, ponieważ to już nie jest 2016, to nawet nie jest już 2020, kiedy ta seria pierwszy raz o ocenie złoczyńców się pojawiła. Wszyscy ludzie już są starsi o wiele. Nie? Więc po prostu jakby wziąć taki rdzeń prawdziwy wśród tych faktycznie ludzi oglądających ten kanał jakkolwiek, z jakąkolwiek regularnością, pamiętający faktycznie, że on istnieje i zrobić jakiś średnią wieku, to myślę, że ona byłaby całkiem wysoka. Myślę, że byłaby na przykład bliższa 20 lat niż 15 lat. Puszczam. Bo jak w jakimś, powiedzmy, 2020, załóżmy, robiliśmy taką ankietę, starając się określić mniej więcej średnią wieku, to było to coś koło 15 lat z hakiem. Nie? Więc teraz jak jest kilka lat później, nie? No a jak czas mija, no to młodsi się nie robimy, nie? Dlatego też staram się, myśląc o kanale, no też nie myśleć o surykatkach jako bandzie dzieci, bo to jest po prostu nieprawda, jakby jesteśmy starzy. <laughs> Jesteśmy starzy. No i spoko, bo starzejemy się razem, let's go. Taka jest część życia, młodość, nie wieczność. A starość to może być radość. Nie? Po prostu kwestia jest tego, jakie ma się podejście do życia. Jeżeli masz podejście do życia, o nie, <clears throat> kolejny rok, teraz muszę zgrywać, że jestem taki stary i zmarnowałem już całe życie, <laughs> zaraz do grobowej deski. No to jeżeli, nie wiem, powtarzasz sobie takie rzeczy, no to wow, samospełniająca się przepowiednia wejdzie. Nie? No tak, jakby statystyka YouTube'owa pokazująca średnią wieku nie ma sensu, bo wszyscy sobie dają, wszyscy, no. Dużo ludzi sobie daje starszy wiek niż jest w rzeczywistości. Na TikToku, z tego co widziałem, w ogóle nie ma tej kategorii mniejszej niż 18 lat. Nie, co jest szaleństwem, biorąc pod uwagę jakby. Więc nigdy nie wierzyłem tym statystykom wieku na YouTubie oficjalnym. Ale jak mówię, wydaje mi się, że średnia wieku ludzi, którzy faktycznie jakoś oglądają ten kanał w miarę regularnie, jest bliższa 20 lat niż 15 lat. To już nie są te czasy, że jeśli oglądasz Super Traktora, to znaczy, że masz 14 lat i uważasz, że to głębokie. Teraz masz 20 parę lat i uważasz, że to głębokie. <laughs> Właśnie, możecie napisać na czacie, ile macie lat. Zobaczymy. Zobaczymy.
Okej. Kyry, kyry 16, 13, 14, dosłownie 14 lat i uważam to głębokie. Doskonale, kontynuuj. Mam nadzieję, że będziesz mieć 90 lat, będziesz dalej uważał to głębokie. 14, 14, 16, 18. Więcej niż rok temu, dosłownie 14, 16. Powiem wam, że spodziewałem się, że jesteście średnio trochę starsi. Ale mam wrażenie, teraz wam trochę posłodzę, że mimo wszystko jakaś taka ogólna dojrzałość jest średnio dosyć wysoka w tej społeczności. Jakby ogólnie jako czat sprawiacie wrażenie, że średnia wieku jest wyższa niż to, co tutaj widzę. Ale może to jest takie jakieś takie, wiecie, moje odczucie. Bardziej chciałem zapytać, jakiej kategorii wiekowej tworzysz filmy? Słuchajcie, ten kanał gdzieś dalej nie ma swojej tematyki. Jakby to nie jest kanał o czymkolwiek. Spoko, jeżeli czujecie się nieswoje z pytaniem takich danych w internecie, jest to w pełni zrozumiałe. I też jakby szanuję. Nie? Ja, jako że ten kanał nie ma tematyki, no to sądzę, że gdzie filmy o Miraculum są raczej dla ludzi, którzy oglądają Miraculum. Nie? Film jakoś... Nie wiem, ja teraz w tym momencie zachodzę w głowę, jaka jest w ogóle tematyka tego kanału. No okej, są shorty językowe i z shortami nie mam jakiejś kategorii wiekowej, do której staram się dotrzeć. Zakładam, że są to po prostu ogólnie młodzi ludzie, ale staram się, żeby wszystkie grupy wiekowe mogły czerpać z nich przyjemność. Jeżeli masz 10 lat, to myślę, że te shorty mogą ci się spodobać. Jeżeli masz 40 lat, myślę, że mogą ci się spodobać i próbuję jakoś tak dotrzeć uniwersalnie. Właśnie ja na przykład nie uważam, że to jest kanał o tematyce językowej. Uważam, że ten kanał po prostu nie ma tematyki. Tematyka językowa na pewno często się pojawia. Jest to częsty motyw. Ale nie uważam, że to jest o tym kanał. W dalszym ciągu to jest po prostu kanał o tym, że robię... O tym, o czym aktualnie mam ochotę nagrać. W dalszym ciągu tak jest. Może kiedyś się to jakoś zmieni. Może. Nie mam jakiegoś postanowienia, że tak musi być. Ale nie potrafię inaczej. Po prostu nie potrafię inaczej. Kanał o kurkumie i ciastkach. Tak. Tematyka surreaktorowa. No właśnie. No właśnie. Jakby jeżeli zależy mi na jakiejś grupie odbiorców, to najbardziej są to ci, którzy tolerują to, że tutaj może się pojawić cokolwiek, kiedykolwiek. Łukasz Piotr Łuczak. 49 zim na karku, dobre materiały, wrzucasz ciekawy montaż. Kurczę, no to... Kurczę, czuję się skomplementowany. Czuję się skomplementowany tym, że...
Że może mogę, że tak powiem, że może się, że się podobają również, kiedy ma się 49 level. Zobaczymy. Może jeżeli teraz średnia wieku to 14 lat, to może za lat 35 średnia wieku będzie wynosić 49 i kto wie? Kto wie? Zobaczymy. Zacząłem oglądać Surfkatora gdzieś koło 2016-17, teraz mam 22 lata, no widzicie. Ja miałem wtedy, ja w 2016 miałem lat 26? Nie. Nie. W 2016. Wyższa matematyka. Miałem lat 21. Dobra. Rodziłem się w 91. Więc w 2015 miałem 20 lat. Okej, dobrze. Moja mama podchodzi pod 50, też ci ogląda, ale szoty językowe. Let's go! Nie, nie jest to kanał religijny. Raczej to nie jest kanał religijny. Ja staram się nie robić żadnych żartów, które by, nie wiem, nawiązywały jakoś do religii czy czegoś takiego, bo sam jestem wierzący i po prostu nie chciałbym robić tego typu żartów. Nie? Więc jakby jak ktoś sobie tak żartuje, że jesteśmy religią ciastka, no to spoko, no to są żarty, nie? Ale osobiście po prostu unikam tego typu na przykład żartów. Tak samo jak unikam na przykład przekleństw czy jakichś takich obscenicznych ogólnie rzeczy. Po prostu tego unikam. Mogę robić cokolwiek chcę, ale pewnych rzeczy po prostu unikam. <laughs> Ja, który urodziłem się w 2010, zawsze wiem, ile lat miałem kiedyś. No najprościej, no po prostu jeden prosty trik. Jak pamiętać, ile się miało lat w danym roku? Lepiej mówić, że jesteśmy sektą ciastka. Sektą, grupą, ciastkowiczami po prostu. Wojciech zachowuje profesjonalizm. Myślałem, że ta piosenka o sekcie, gdzie lider zjadł siebie jako ciastko, była taka, że o Surreaktorze. Nie słyszałem o takiej piosence, ale rozumiem, czemu mogłaś pomyśleć, że to o nas.